Cześć, witam Was w kolejnym filmie. Dzisiaj będzie nietypowy filmik, już Wam tłumaczę dlaczego. Od jakiegoś czasu zastanawiałam się nad tym, co takiego zmieniło się w polskim i generalnie w całym YouTubie, bo nie ukrywajmy, że ten YouTube naprawdę się zmienił na przestrzeni tych kilku lat, przynajmniej odkąd ja oglądam tego YouTube'a. Nie ukrywam, że te moje rozważania znowu się pojawiły, kiedy ostatnio obejrzałam dwa filmiki Julki Kobus i Oli z kanału Olur, które po prostu opowiadały o ogólnie YouTubie, o zdrowiu psychicznym i o tym, jak one postrzegają w tym momencie YouTube i generalnie, no zresztą sami te filmiki możecie obejrzeć, podlinkuję Wam w opisie, jeżeli jesteście ciekawi. Wydaje mi się, że dziewczynom brakuje tego starego YouTube'a, mi również. I teraz tak, co to jest ten stary YouTube? Dla każdego na pewno oznacza to co innego. Dla mnie przede wszystkim stary YouTube to takie miejsce, gdzie były treści wrzucane bardziej, wiecie, na luzie, gdzie było mniej przede wszystkim tego hejtu, jadu ze strony ludzi. Przede wszystkim miejsce, gdzie każdy mógł publikować coś na miarę swoich zainteresowań, coś po prostu co lubił i nie liczyły się po prostu tylko wyświetlenia, cyfry, polubienia i tak dalej. W związku z tym stwierdziłam, że chcę sobie trochę przypomnieć ten właśnie stary YouTube, dlatego wymyśliłam, tak, tutaj mam właśnie pytania do niego, z tego względu, że co lepiej odzwierciedla ten stary YouTube niż właśnie tagi, których no, było wtedy na potęgę w całym internecie. I to było moim zdaniem coś fajnego, twórcy nawzajem się nominowali do tych tagów, mogliśmy dowiedzieć się czegoś nowego o danym twórcy i tak dalej. Bardzo chciałabym, żeby inne dziewczyny również odpowiedziały na ten tag. Na koniec filmiku oczywiście nominuję wszystkie kanały, które chciałabym, od których po prostu chciałabym usłyszeć takie odpowiedzi. Natomiast jeśli Wy również nagrywacie na YouTubie i chcielibyście coś takiego nagrać, no to oczywiście zapraszam, będzie mi bardzo miło, jeżeli to zrobicie i jeżeli nagracie taki filmik, to koniecznie dajcie mi znać w komentarzu, żebym po prostu mogła odwiedzić Wasze profile. Teraz już bez zbędnego przedłużania zapraszam Was do oglądania. Jeszcze wcześniej odsyłam Was na moje social media, czyli Instagrama i TikToka w tym momencie. Zaczynamy. Pytanie numer 1. Który kanał oglądałeś najczęściej? Przyznam szczerze, że ja kiedy zaczęłam w ogóle oglądać, odkryłam YouTube'a, moje odkrycie zaczęło się chyba od filmiku Karoliny ze stylizacji, która pokazywała, jak zrobić jakiegoś śmiesznego warkocza i ja autentycznie wtedy szukałam takiego tutorialu w internecie i trafiłam na filmik Karoliny. Zobaczyłam przy tej okazji, że ona ma różne inne filmiki, gdzie pokazuje, wiecie, jak się maluje, właśnie jak się czesze, jakich kosmetyków używa i tak dalej. I to mnie troszkę zaintrygowało i zaczęłam się zastanawiać, o co chodzi, co jest tak naprawdę, w czym tkwi tak naprawdę ten fenomen pokazywania takich rzeczy w internecie. Więc tak jak mówię, zaczęło się od Karoliny stylizację.
Ale później również oglądałam inne dziewczyny i mnóstwo, pamiętam, mnóstwo filmów oglądałam alissvlogchannel. Mnóstwo filmów oglądałam u Julki Kobus, o której jeszcze wspomnę na pewno w dalszych pytaniach. Ola z kanału lastdream. Pamiętam, wtedy też oglądałam sporo Glam Pauli i muszę przyznać, że teraz już od chyba 2 lat nie widziałam ani jednego filmiku Pauli, ale wcześniej właśnie, kiedy zaczynałam w ogóle oglądać YouTube'a, no to tego było mnóstwo i pamiętam właśnie vlogmasy Glam Pauli były takim punktem obowiązkowym <laughs> każdego dnia. Pytanie numer 2. Który kanał zainspirował Cię do założenia własnego? Wydaje mi się, że większość twórców, którzy zakładali swoje kanały, chcąc nie chcąc, byli zainspirowani przez czyjąś inną, przez inną twórczość na YouTubie. I w moim przypadku był to kanał Oli z kanału lastdream. Jeżeli Ola obejrzy może ten filmik, to ja generalnie kiedyś, to było z jakieś 5-6 lat temu, pamiętam kiedyś Ola zrobiła takiego live'a, gdzie umożliwiła swoim widzom dzwonienie do siebie, znaczy ona dzwoniła po prostu na wybrane numery. I ja oglądając tego live'a podałam swój numer, no i tak się stało, że Ola do mnie zadzwoniła wtedy. <laughs> Więc nie wiem, czy pamiętasz takiego live'a, Ola. W każdym razie ja doskonale pamiętam tą rozmowę i pamiętam taką moją radość, mimo że wiecie, no Ola jest dużo młodsza ode mnie tak naprawdę i teoretycznie nie wydawało mi się nigdy, że osoba tak młodsza może być jakąś taką inspiracją do zrobienia czegoś, ale jednak, więc tutaj wiek absolutnie moim zdaniem nie ma znaczenia w takich przypadkach. I ja wtedy w tej rozmowie powiedziałam Oli, że po prostu mnie bardzo inspiruje i że chciałabym założyć kanał. Natomiast ja też wtedy byłam w takim etapie, momencie w moim życiu, kiedy nosiłam aparat ortodontyczny. <laughs> Ja się tego strasznie wstydziłam i czekałam na ten moment, kiedy go zdejmą, żebym po prostu mogła nagrywać na YouTubie. Więc zanim ja zaczęłam nagrywać, tak naprawdę przez rok ja sobie, wiecie, układałam w głowie te filmiki, planowałam i tak dalej. No ale ostatecznie właśnie zainspirowała mnie do zrobienia tego Ola. Czego najbardziej Ci brakuje w obecnym YouTubie? Wydaje mi się, że na to pytanie odpowiedziałam już trochę we wstępie. Brakuje mi przede wszystkim takiej swobody treści, bo każda treść teraz upubliczniana przez twórcę jest na wskroś analizowana, wiecie, powstaje mnóstwo tych pobocznych kanałów typu komentujemy zachowanie tego youtubera, komentujemy tą aferę i tak dalej i przez to jakby wszystko, co się w tym momencie <laughs> dzieje w internecie, nie dość, że jest poddane krytyce ludzi oglądających, to jeszcze poddane krytyce właśnie tych innych kanałów, innych twórców i brakuje mi po prostu takiej normalnej swobody i takiego cieszenia się tym po prostu, że w ogóle tu jesteśmy, że to robimy. Kolejne pytanie, czego najbardziej żałujesz w swojej działalności na YouTubie?
I wydawało mi się na początku, że na to pytanie będzie mi ciężko odpowiedzieć, ale ostatecznie, o dziwo, odpowiedź przyszła niemal od razu. Ja żałuję tego, że usunęłam większość swoich filmów na kanale. Tak, gdyby nie to usunięcie, miałabym tych filmów pewnie 2 razy więcej, albo nawet 3 razy więcej. I przyznam się otwarcie, że ja te filmy usuwałam zazwyczaj w takich momentach, kiedy na przykład grupa kolejnych znajomych dowiadywała się, że prowadzę kanał i w takim, wiecie, zaślepiona, z klapkami na oczach po prostu kasowałam filmy, żeby tylko te moim zdaniem gorsze filmy, żeby tylko jakby <laughs> zatuszować to, co robię. To była taka głupota i bardzo tego żałuję. Nawet gdzieś tam googlowałam kilka razy, czy da się w ogóle to odzyskać. No ale chyba nie. Chyba że Wy macie jakiś pomysł, no to możecie mi też podsunąć, bo no, sporo tych filmów faktycznie poszło. Głównie to były vlogi, czego tym bardziej żałuję, bo w tym momencie byłaby to super pamiątka. Czy udało Ci się nawiązać bliższy kontakt z kimś z YouTube'a? Niestety nie udało mi się nawiązać kontaktu takiego osobistego, ale wydaje mi się, że wszystko przede mną. Jest kilka osób w polskim właśnie YouTubie, internecie, z którymi bardzo chętnie bym się spotkała, po prostu na kawę pogadać. Ale mam też kilka osób właśnie, które nagrywają. Ten kontakt to jest bardziej takie, wiecie, pisanie komentarzy sobie na Instagramie, gdzieś tam zawsze jakieś powiedzenie miłego słowa i tak dalej, więc tego typu, natomiast w realu niestety nie. Teraz będą troszkę trudniejsze pytania, ponieważ trzeba będzie wskazać konkretne osoby. No ale cóż, kto w 100% pozostał sobą na polskim YouTubie? Tu mam 3 osoby, o których chciałabym powiedzieć. Pierwsza osoba to jest NESI. To jest dziewczyna, która od początku jakby nie przejmowała się tymi trendami, które są w internecie i tak dalej. Nagrywała po prostu swoje, zazwyczaj to były vlogi i tak też po prostu zostało do dzisiaj. Fajne jest to, że ona się w ogóle nie przejmuje tym właśnie, co powiedzą inni, czy to będzie dla kogoś ciekawe, po prostu ewidentnie nagrywa, bo lubi. Kolejną osobą jest właśnie Julka z kanału Julia Kobus, ponieważ Julka zawsze moim zdaniem była specyficzna. I jeżeli ktoś w ogóle kiedyś oglądał Julkę, to moim zdaniem Julkę się albo kochało, <laughs> albo się jej nie lubiło. I to wytłumaczyć, po prostu albo ją oglądaliśmy i czekaliśmy na jej filmy po prostu z niecierpliwością, ale nigdy to nie był kanał, który był włączany, wiecie, tak, a nie mam co oglądać, dobra, Julka dodała vlog, fajnie. Więc Julka generalnie zawsze miała gdzieś, co powiedzą inni i wydaje mi się, że ona jest jedną z nielicznych osób na polskim YouTubie, która otwarcie wyraża swoje zdanie na różne tematy, nawet kosztem jakiegoś właśnie hejtu. Dużo też w ogóle przeszła w życiu i to moim zdaniem dodatkowo ją właśnie ukształtowało w taki sposób i pozwoliło radzić sobie z tego typu rzeczami.
Julka jest moim zdaniem dalej tą autentyczną osobą na YouTubie. I trzeci kanał to jest właśnie Ola, o której mówiłam już wcześniej w poprzednich pytaniach. Nie nagrywa czegoś tylko dlatego, że jest modna. Po prostu nawet ostatnio oglądałam jej takiego vloga, gdzie ona wspomniała, że wiecie, jeżeli chcecie posłuchać czegoś ciekawego i tak dalej, i tak dalej, no to nie u mnie. Ja w tym momencie siedzę w domu, więc pokazuję Wam to, co naprawdę robię. Pokazała tam przy okazji jakieś polecane książki i tak dalej, więc moim zdaniem duży też szacunek za to, że nie boi się pokazywać takiej swojej rzeczywistości. I w tym momencie <laughs> przypomniał mi się, słuchajcie, jeszcze jeden kanał, o którym muszę wspomnieć. To jest właśnie Alicja z alissvlogchannel, dlatego że moim zdaniem również Alicja jest bardzo autentyczna w tym, co robi. I oczywiście to wszystko jakby u Alicji wygląda ładnie. Dba o to, żeby to wszystko było takie estetyczne, ładne, jakieś, wiecie, dobre oświetlenie, tło i tak dalej. Z pozoru mogłoby się wydawać, że to jest wszystko takie bardzo wyreżyserowane i sztuczne, ale tak wcale nie jest, bo Alicja w swoich treściach i w tym, co mówi, jest bardzo prawdziwa i przede wszystkim dzieli się dużą częścią swojego życia z widzami i dużą część siebie im po prostu oddaje. No i teraz to gorsze pytanie, czyli kto według Ciebie najbardziej się zmienił na polskim YouTubie? I tutaj też musiałam się zastanowić, ale nie dlatego, że ciężko <laughs> mi było wybrać osobę, tylko tych osób było naprawdę sporo. A też nie chodzi o to, żeby wymieniać tutaj każdego kanału, o którym w ten sposób gdzieś tam uważamy. Więc ja wspomnę przede wszystkim o kanale Olciak. Ja kiedyś kanał Oli oglądałam często i oglądam też czasami jakieś filmy, które wrzuca już też rzadko, ale jednak się pojawiają. I mam wrażenie, że jakby Ola straciła taką autentyczność. No i druga osoba, która moim zdaniem niestety też się zmieniła, no to jest niestety Angelika Little Monster, ale tutaj gdzieś tam ja też starałam się zrozumieć to, że wiecie, jakby Boże, nie Agnieszka, tylko Angelika pojawiła się w programach telewizyjnych i tak dalej. To wszystko też na pewno ją w jakiś sposób zmieniło. No ale jednak te treści na YouTubie no nie są już takie same, nie ukrywajmy. I wydaje mi się, że ta Angelika, która nagrywała na tle łóżka piętrowego i tak dalej, była właśnie takim fajnym wzorem dla dzieciaków przede wszystkim, bo ona sama była dzieckiem, jak zaczynała. I od razu też zaznaczam, mówiąc o tej zmianie, mi nie chodzi wcale o to, że ktoś się w ogóle zmienił, no bo wiadomo, że dojrzewamy, tak? I każdy z nas się zmienił. Ja też się zmieniłam od czasów, od początku nagrywania na YouTubie, ale jednak chodzi właśnie o zachowanie takiej prawdziwości i autentyczności w tym. Podaj tytuł filmu, z którego byłaś, jesteś najbardziej dumna. Ja mam dwa. Jeden to jest filmik, który osiągnął największą ilość wyświetleń na moim kanale i ja też byłam z niego bardzo zadowolona w momencie nagrywania i montowania tego filmu. To jest wycieczka po second handzie w Stanach Zjednoczonych.
A drugi film, który ma z kolei bardzo małą ilość wyświetleń, ale mimo wszystko ja byłam z niego bardzo dumna, to jest film List do mnie, który również możecie znaleźć na moim kanale. Chodzi po prostu o to, że piszę listy do siebie za chyba 20 albo 30 lat. Który z filmików u innego twórcy na polskim YouTubie wspominasz najlepiej? No i tutaj też od razu przyszło mi odpowiedź na myśl. To jest filmik Julki Kobus na 10 tysięcy subskrypcji. I naprawdę ja oglądałam ten filmik tylko raz, <laughs> żeby nie było. Ale do tej pory pamiętam tą radość, jak wracała chyba z siostrą ze sklepu i krzyczała w samochodzie, czy nawet w sklepie, że ma 10 tysięcy subskrypcji na YouTubie i to było, słuchajcie, tak piękne, naprawdę to była taka szczera radość. Jeżeli nie widzieliście tego filmu u niej, no to oczywiście spróbuję go jakoś odszukać i Wam podlinkować, ale tak polecam naprawdę zobaczyć, bo to był taki w 100% szczery, prawdziwy filmik i prawdziwa radość. I już ostatnie pytanie, słuchajcie, co by się zmieniła lub co byś zmienił w dzisiejszym YouTubie? I to pytanie też wiąże się z którymś poprzednim, natomiast przede wszystkim ograniczyłabym ilość hejtu w internecie, mimo że no nie jest to nie do zrobienia, zdaję sobie z tego sprawę, ale jest to przykre, bo wiem, że jest mnóstwo ludzi, którzy po prostu odczuwają blokadę tylko i wyłącznie z tego powodu, że boją się być zhejtowani. Można by zmienić dużo, ale prawdę mówiąc, najważniejsze moim zdaniem jest to, żeby te osoby, które faktycznie nagrywają i zaczęły nagrywać z pasji i dalej robią to z pasji, pozostały w tym po prostu prawdziwe i skupione po prostu na tym, że im to sprawia przyjemność. I ja może nie chciałabym tego, żeby YouTube za kilka kolejnych lat wyglądał tak, że wszyscy będą nagrywali tylko i wyłącznie dla zarobków, dla pieniędzy, bo wydaje mi się, że wtedy już w ogóle ta autentyczność, nawet reklamy w YouTubie gdzieś tam zniknie. Dobrze, kochani, to tyle. Bardzo Wam dziękuję, jeżeli wytrwaliście do końca tego filmu. I teraz zobaczycie już osoby, które nominuję do tego tagu, więc możecie dać znać tym osobom również, że coś takiego się pojawiło. Jestem bardzo ciekawa ich odpowiedzi i to tyle. Teraz już się żegnam, odsyłam Was jeszcze raz na moje social media, no i do zobaczenia w kolejnym filmie. Pa!